Cześć kochani, tu Droga Duszy. Zrobimy sobie dzisiaj czytanie na ukryte intencje, na intencje, czy to osoby, czy to dotyczy jakiejś sytuacji, ale coś, o czym nie wiemy. I jakie tego są intencje, dobra? Czytanie jest ogólne, więc bierzcie jak rezonuje. Pamiętajcie, nie blokujcie się, nie nastawiajcie, nie szukajcie tylko jednej odpowiedzi, bo odpowiedzi może być więcej, żeby Was coś po prostu nie ominęło, jakaś podpowiedź. Czas jest płynny, role sobie oczywiście zamieniajcie. Ja Wam wszystkim bardzo dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że piszecie, za to, że wspieracie kanał. Dziękuję za wszelkie wpłaty, donacje, za to, że po prostu jesteście po prostu kochani. Jeżeli nadal chcecie wspierać kanał, to w opisie filmu, jak wiecie, jest link do Buy Coffee tu i możecie mi postawić kawkę. Natomiast jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga@gmail.com i też jest w opisie filmu. Dzisiaj wyjątkowo na razie nie pada, więc szybciutko robię czytanie, <laughs> zanim mi tu zacznie zagłuszać mnie deszcz, grad i wszystko, co tylko możliwe, a na dworze no, w miarę ciepło. Wiecie, przedziwna jest ta wiosna tego roku, naprawdę przedziwna. Więc dobra, herbata jest, wszystko jest. Na wstępie sobie zobaczymy z tej mojej tutaj mieszanki Lenormanda i kiperów. O, nie skaczcie, oj nie, nie, nie. Ukryte intencje, co tam w tle się dzieje? Lilie, dojrzałość, spokój, pomoc. I słuchajcie, to nie musi się wiązać z tym, co wyjdzie z tarota, tak? Bo oczywiście tarotem też się zajmiemy. Bierzcie ja tak, jak z wami to rezonuje. Pierścień, partnerstwo, związki, pojednanie, umowy, sukces, zaangażowanie, płatności, ślub. Słuchajcie, no na grubo idzie. Lilie to też seks. Może jakieś propozycje, pierścionek, zaręczyn dla niektórych. Poszukiwania, podróż, tęsknota. A poszukiwana, być może ktoś jest poszukiwany w sensie takim romantycznym. Nostalgia, ruch, odległość, być może ktoś z dala, ktoś z przeszłości. Zobaczmy sobie jeszcze coś. Desperacja. No może ktoś jest, ktoś nie jest wysłuchiwany, może ktoś został pozostawiony, wyrzucony poza nawias. Ktoś, kto być może przybywa z daleka, bo być może coś się w życiu tej osoby nie udało. Słuchajcie, może to być ktoś z przeszłości, ale zobaczymy, co tu jeszcze chce być powiedziane, bo to wiecie, różnie.
Przyjaciel, towarzysz, godny zaufania, uczciwy, niezawodny i wierny. Być może ktoś, kto też potrzebuje wsparcia i pomocy. 32 może być ważną liczbą, może ktoś ma 32 lata. Ktoś, kto, zobaczcie, tu jest też pies, ktoś, kto jest wierny, ktoś, kto nie wie, co już ma zrobić, być może chce przepraszać, być może coś zaprzepaścił, może gdzieś wyjechał i wraca. No do Was to powinno, ktoś, kto był być może uwięziony. I może być rzeczywiście, a może był gdzieś daleko, być może nie było kontaktu, a teraz będą te możliwości się pojawiały. No dobrze, no to ciekawie się robi. Zobaczymy, co tarot ma na to do powiedzenia. O czym ta osoba myśli? Co martwi tę osobę? Bo jest tutaj desperacja, jest zmartwienie, że nie, być może, że nie została wysłuchana, nie miała możliwości obrony albo wypowiedzenia się. Głupiec. <laughs> Wiecie co? Być może ta osoba właśnie to jest to, że była totalnym głupcem, że zachowała się jak głupiec, że nie miała doświadczenia, że była na początku swojej drogi, że może to mogą to być jakieś rzeczy z przeszłości, albo coś powiedziała nie tak, bo nie miała doświadczenia, że wyszła na głupca, tak? No, że właśnie miała też w pewnej sytuacji związane ręce. Rycerz kielichów, emocjonalnie, uczuciowo, że nie zawalczyła być może o coś, o uczucie, o emocje, że zbyt mocno się bała, bo była niedoświadczona. Być może przeszła już teraz tą transformację i być może teraz też się obwinia, być może jest w desperacji. Głupiec. Co tu chce być jeszcze? Że bałaby się drogi jakiejś lub decyzji. No, jest tutaj miłość, jest tu dwójka kielichów, bliźniacze płomienie, wiecie, to są te bratnie dusze, te takie połączenia, takie specyficzne, tak? Bała się tego, być może się wystraszyła, że to jest zbyt, zbyt intensywne, zbyt cudowne. No i poszła na coś, co się wydawało dla tej osobie bardziej jakby naturalne, bo być może taką naukę wyniosła z domu, takie wzorce jakieś, za którymi poszła. I tu jest 7 pentakli, coś co zostało zasiane, będą tego zbiory. To jest oczekiwanie na przyjazd, na dobry moment. No dobrze. A co o tobie myśli? Może martwi się właśnie tą miłością, utraconą być może.
O, co myśli? Trójka denarów, że wszystko można zbudować, że można porozmawiać, że może tu być coś pięknego stworzonego, że można strach opanować, że można wszystko stworzyć jeszcze raz przy współpracy, że możemy, że wzajemnie się uczymy od siebie, że są tu lęki, że są tu pewne uzależnienia, uwikłania w pewne rzeczy, że być może kiedyś czegoś nie zrobiła, bo zbyt się bała, bo była w lęku, była niedoświadczona albo miała złe wzorce. To jest to, że <clears throat> ta osoba widzi być może Was jako osobę taką stawiającą, coś tworzącą, kreującą, budującą stabilną, jakby stabilną podstawę, która umie też zarządzać sobą, swoim życiem, umie współpracować, umie powiedzieć poczekaj, tak jak tutaj, przyjrzyj się temu, tak? Przyglądać się też swoim niedoskonałościom, swoim lękom, strachom. Sześć mieczy, która być może pomimo tego, że coś utraciła, właśnie chce tworzyć coś nowego, że jakby nie uważa tego, że coś się stało, albo ten ląd, który tam się porzuciła za coś straconego. To jest jakaś nauka, że być może, że to wy się zablokowaliście w jakiś sposób energetyczny, mentalny, jakkolwiek. Że można tutaj jakby transformować, że jest tu duża inteligencja, duża praca i wkład własny, komunikacja, że wy być może chcecie, albo że ta osoba chce komunikacji, że ma taki cel, że może dużo zmienić, bo jest zdesperowana z jakiegoś powodu i być może wykona taki ruch pomimo wszystko, pomimo, że jakby nie wie, co ma zrobić, że też jest w strachu, że może popełnić błąd, ale być może teraz już nie odpuści, że czegoś się nie przestraszy. Dobra. Jakie ma plany? Słońce. Chce się pojawić, chce wrócić, przeszła ciężką drogę i wierzy w to, że teraz się uda. Siódemka buław nie da za wygraną, nie podda się, nie tym razem. Ta osoba już wypracowała sobie sposoby działania, metody działania, jakby teraz wierzy w to, że coś się uda, że ma inne doświadczenia, że jest inną osobą. O tak, będzie widać.
Że już być może dojrzała, że już nie jest, to może być nowy cykl, ale że ona już nie jest na początku tej drogi i że nie jest niedoświadczoną osobą, że pokonała jakieś lęki, że wychodzi z tej opresji, depresji też chcę powiedzieć, takiego stanu, to nie musi być choroba, ten stan taki, tylko że wiecie, takiej doliny, o, z takiej jaskini, być może gdzieś się ukrywała, gdzieś była odseparowana, zamknięta, nie wiem, nie było kontaktu, a teraz chce wyjść i się pokazać, że jest. No proszę bardzo, świętowanie, może jakiś festyn, gdzieś chce się pokazać, ona chce się spotkać, ta osoba, chce pokazać, że potrafi, że no nie wiem, chce zabłysnąć <laughs> dla kogoś, ale tu jest świętowanie, radość, taniec, śpiew, może jakaś wyprawa, wyjazd, może dla niektórych chce kupić działkę, dom. Znów karta bliźniaczych płomieni. Ona teraz nie chce zaprzepaścić tej szansy, którą i kochankowie. Ta osoba już jest dojrzała i chce wybrać. Znaczy ona, podejrzewam, że ona już wybrała, że ona ma wizję swoją i tym razem nie chce z czegoś zepsuć. Uczucia. Jakie osoba ma uczucia? Piątka. Stara się opanować. Piątka buław ma sprzeczne uczucia. Nie wie też, jak wy ją przyjmiecie, więc pracuje nad tym, ale ona chce nad tym też pracować z wami, bo tu są różne sprzeczne mogą być właśnie uczucia. I znów czwórka buław. Ona widzi w was dom, widzi w was bezpieczeństwo. Być może jeszcze jest tam droga do tego, bo to powtarza się, znów czwórka buław. Być może będzie trzeba pokonywać jakieś problemy, które się pojawiają, ale jeżeli będziecie we dwoje, to jest o wiele łatwiej, a poza tym cel jest jasny i określony. Tam jest dom. I ta osoba być może w was widzi ten dom. Piątka buław. Jeszcze być może dokładnie nie wie, jak ma to zrobić, ale chce to zrobić. 9 buław. Tak, dobrze mówię. Przygniata ją też to, że ona nie do końca, że to ma tyle sprzeczności w sobie, tak? Dziesiątka buław mówi o ciężarze, ale ona jest w stanie ten ciężar pokonać. Ona to wszystko być może za dużo wzięła na siebie, ale chce coś naprawić i wie, że po tej dziesiątce przyjdzie as buław, który mówi o nowym początku, nowej drodze, nowej przyjaźni, nowych możliwościach, o realizacji, o namiętności. Szóstka buław. Ta osoba chce zwyciężyć. Ta osoba chce zmienić koleje losu, zmienić to, co się być może zadziało. No dobrze, a wynik perspektywy? Perspektywy wynik.
Kapłanka, intuicja, o może tak będzie lepiej widać. Intuicja. Być może, bo to może być sytuacja też w ukryciu i to może być na razie niejasne, bo kapłanka jest oczywiście osobą w ukryciu. Ta osoba bardzo będzie się kierowała intuicją, może cały czas już się kieruje intuicją, wie, gdzie popełniła błąd i będzie chciała to naprawić, ale to nie będzie takie oficjalne być może. Być może szuka tej mądrości, tak. Być może chce się skomunikować, ale nie tak oficjalnie. Trójka kielichów. Znów mi się pokazuje impreza, tak? Trójka kielichów, świętowanie, jakaś impreza. No najbliższa, która mi przychodzi, no tych imprez teraz będzie mnóstwo, oczywiście jak będzie ładna pogoda, bo jak będzie cały czas lało, no to słabo, ale gdzieś na powietrzu, gdzieś w przestrzeni, być może ta osoba planuje coś i właśnie to będzie jakby tak najłatwiejszy sposób, żeby was gdzieś tam spotkać. Ona, że to nie będzie takie przypadkowe spotkanie, ona być może ściąga was energetycznie w jakieś miejsce, gdzie będzie świętowanie, gdzie będzie, nie wiem, impreza i gdzie przypadkiem się zetkniecie ze sobą i gdzie będzie mogła porozmawiać, nie wiem, przeprosić, cokolwiek. Ale to może nie być takie bezpośrednie, tak, bo może długo też się nie widzieliście, więc będzie to takie z dystansu, ale doskonale jakby podejrzewam, wyczujecie intencje. No proszę, król buław. O, tu jest namiętność też. O, ta osoba to ukrywa, być może przed wszystkimi dookoła. 10 kielichów, szczęście, spełnienie, radość. No tu jest wszystko tu w tej karcie. I namiętność, seks, miłość, znaczy nie tylko w tej karcie, bo to jest... Na razie ta osoba się przygląda, bo zobaczcie. Jeszcze się boi, jeszcze mamy tam tego diabła, jeszcze jest od czegoś w coś uwikłana, w coś zależna, dlatego może tu ta kapłanka się pojawia, że to jest w ukryciu, bo być może jest w jakiejś relacji dla kogoś, ale wie, że to jest po prostu, wie, gdzie popełniła już błąd. No co mam wam powiedzieć? Ale to miała, no tak miało być, bo czegoś ta osoba być może musiała się nauczyć. Teraz wie, jaka jest droga, co powinna zrobić i czuje ogromną namiętność, więc może to być wielkie przyciąganie. Jeżeli to są bliźniacze płomienie, no to jest, czy brat, no chociaż bliźniacze płomienie to w ogóle, no to może być kosmos. Przyciągania, tak? Możecie myśleć o sobie wzajemnie, wręcz obsesyjnie. I ta osoba może też, może to być właśnie tym, to obsesyjne myślenie, bo kapłanka i diabeł to jest takie połączenie bardzo intensywne, bardzo duchowe i też seksualne, tak? Więc to może być kosmos. Tyle wam powiem. Dobra, zobaczmy w takim razie. Ochłódźmy trochę atmosferę.
Nowa ziemia, trzymaj wizję, tak, więc jeżeli oczekujecie tej osoby, no to coś się zbliża. Coś się zbliża. No i dwie od razu nam wyszły. Wewnętrzne dziecko, dziel się swoimi darami, otwiera się możliwość, tak? Wewnętrzne dziecko, jeżeli ty zadbasz o siebie, to przyjdzie to, co ma być. Relacja karmiczna, moi drodzy, to był wzrost, konflikt być może był, być może między wami, albo w waszych relacjach był, które osobno mieliście konflikt, ale to było tylko po to, żebyście wzrośli. Dla tych, którzy nie mieli kontaktu, a to jest całkiem, całkiem bardzo możliwe, to było konieczne, bo inaczej razem byście, jeżeli mielibyście kontakt, no to by nie było tego wzrostu i nie byłoby możliwości, jeżeli dojdzie do spotkania, to spotkania nawet energetycznego. A tu, że tak powiem, no jest to ściąganie, przyciąganie olbrzymie. Co tu jeszcze? Wykorzystaj swoją magię i urok osobisty. Co tu jest? Znajdź dobre strony obecnej sytuacji. No to jest właśnie ten wzrost. To są te... To być może już jesteście innymi osobami i teraz będziecie się poznawać na nowo. Spójrz oczyma innych, więc być może spójrzcie też z oczami tej osoby. Potrafisz to zrobić. Jeżeli coś trzeba odciąć, to odciąć, bo to, że osoba się pojawi i może potrzeba tylko wyjaśnienia, tak? Nie musicie wchodzić w relacje, ale pewne rzeczy powinny być wyjaśnione. Z tego tak wynika. No dobrze, i teraz sobie przeczytamy. Spokój. O, no bo tak, bo za bardzo się tutaj, wiecie, rozgrzaliśmy przeznaczenie. I ja już szukam. Siódemka, dobra. Rumianek. Odsuń się trochę i odpocznij. Jeśli zastanawiasz się nad jakąś sytuacją, odpowiedzią jest odpuszczenie spraw, pozostawienie ich w spokoju lub poczekanie trochę dłużej. To poszukiwanie harmonii, wyciszenia i spokoju. Może się okazać, że to, co chcesz zmienić lub czego chcesz, wkrótce nadejdzie wraz z nowym światłem, nowym ogniem i mocą. To, co słuszne i sprawiedliwe, również zwycięży. Uważaj, aby nie znaleźć się po złej stronie prawa, zasad lub konwencji, ponieważ możesz się po prostu poparzyć. Szczęście, miłość, dobrobyt, spokój, pogoda ducha, sukces, sprawiedliwość. Rak, lew, woda i ogień. Moi drodzy, no coś idzie, coś idzie. Co my tu sobie jeszcze przeczytamy? A, duszą podszyty weźmy.
Szczęście to nie pokaźna suma na koncie, zajebisty dom czy wypasiona fura. Szczęście to ludzie, którzy są, dają swoją obecność i pomagają tworzyć nam niezapomniane chwile. Czas ucieka, jest go coraz mniej. Zadbaj o siebie. Najwyższa pora. Zacznij robić te wszystkie małe rzeczy, które sprawiają, że czujesz się dobrze. I słuchajcie, czas ucieka, jest go coraz mniej, bo może ta sytuacja, która ma nastąpić, jest coraz bliżej, moi drodzy. No dobrze. Myślę, że to już wszystko. Życzę Wam szczęścia, żeby dla wielu osób to się spełni. Dla tych, które oczywiście chcą, tak? Bo dla tych, które nie chcą, no to nie jest dla nich czytanie. Ale być może ktoś po prostu będzie chciał przyjść, przeprosić, porozmawiać i tak jak było tu powiedziane, to było chyba w podstawie. Zaraz zobaczę. O, potrafisz to zrobić, więc albo idziecie w to, albo to kończycie i odcinacie i tyle. No ale ktoś jest tutaj w desperacji, w poczuciu smutku, żalu, że coś nie zostało wypowiedziane, jakieś, albo za dużo zostało powiedziane. No to już od Was, wy wiecie, co w Waszych relacjach się zadziało. To wszystko na dzisiaj. Myślę, no tak, wszystko. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami i widzimy się, słyszymy w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!